Angielskie pytania z does bardzo trudne? Nie sądzę. Od teraz już nie. Pamiętaj jedną rzecz, pytania z does zawsze układasz tym samym wzorem. Trzymaj się tego i twój angielski pójdzie mocno do przodu. Wzór. Pytajnik, później od razu does, później osoba, czyli kto, i później czasownik. Tylko w tej, a nie w innej kolejności. Gdzie ona mieszka? Where plus does plus she plus live. Pytajnik where, does, potem osoba, czyli she, czyli kto, i czasownik live, mieszkać. Gdzie on pracuje? Where does he work? Pytajnik plus does plus kto, czyli he, czasownik work. Co Jarek chce? What plus does plus Jarek, bo kto plus czasownik chcieć na końcu. What does Jarek want? Co Zosia potrzebuje? What does Zosia need? Co ona ma? What does she have? Co Litka ma? What does Litka have? Co twoja żona ma? What does your wife have? Zawsze w miejsce kto wstawiamy określenie osoby. Tu określeniem jest twoja żona, czyli your wife. O której ona wstaje? What time does she get up? O której twoje dziecko wstaje? What time does your child get up? Ile on zarabia? How much does he earn? Ile Sylwia zarabia? How much does Sylwia earn? W miejsce osoby, zawsze w tym samym miejscu jakaś osoba. O której Monika zaczyna pracę? What time does Monica start work? O której Leon kończy pracę? What time does Leon finish work? Kogo ona kocha? Pytajnik kogo, czyli who. Who does she love? Ile pieniędzy on potrzebuje? How much money does he need? Uwaga, absolutnie nie kieruj się szykiem pytania polskiego. To zawsze wprowadzi cię w błąd i wtedy pytanie angielskie staje się niezrozumiałe w ogóle. Zatem robię teraz dłuższe nieco pytanie, żeby pokazać niezmieniony schemat w angielskim i szyk wyrazów w kolejności zgodnej ze wzorem powyżej. Ile ona wydaje pieniędzy na jedzenie każdego miesiąca? How much money, gdy pytamy ile czego, na przykład pieniędzy, rzeczownik pieniądze musi być od razu doczepiony, że tak powiem, do pytajnika how much. How much money does plus she plus czasownik wydawać spend i reszta zdania on food every month. How much money does she spend on food every month? Angielskie pytania to schemat, to wzór. Dotyczy to wszystkich możliwych pytań dla wszelkich osób i we wszystkich angielskich czasach. Pytania muszą być trenowane w dużej liczbie przykładów. Lekcje indywidualne jeden na jeden, gdyby ktoś był zainteresowany, proszę pisać na mój e-mail na turkusowo i zobacz moje inne filmy i materiały. Dziękuję i do następnego razu oczywiście.